Fundacja Partnerstwo Dorzecze Słupi jest lokalną grupą działania, której głównym zadaniem jest wdrożenie opracowanej oddolnie lokalnej strategii rozwoju Dorzecze Słupi na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące piętnastego. Strategia ta określa dwa najważniejsze cele, jakie partnerstwo zamierza osiągnąć. Są to, po pierwsze, przyspieszenie rozwoju gospodarczego poprzez wykorzystanie zasobów lokalnych oraz po drugie, aktywizacja mieszkańców i poprawa jakości życia. Dzięki programowi LEADER Partnerstwo Dorzecze Słupi wspomaga podmioty działające na obszarach wiejskich poprzez udzielanie dotacji na projekty zgodne z tymi celami, realizując tym samym lokalną strategię rozwoju. Ogłaszane przez Fundację raz lub dwa razy do roku konkursy w ramach programu LEADER umożliwiają więc mieszkańcom pozyskiwanie dotacji na rzecz rozwoju obszaru objętego działaniem partnerstwa, czyli dziewiętnaście gmin z obszarów powiatu słupskiego, bytowskiego, lęborskiego i sławieńskiego.
Stowarzyszenie, które powstało w Krępie, utworzone przez mieszkańców, wystąpiło z takim wnioskiem, aby tu na terenie parku we, w centrum wsi, przy świetlicy, wybudować takie miejsce rekreacyjne. To się bardzo ładnie wpisało w projekt, który jest w tej chwili realizowany przez Dorzecze rzeki Słupi i możliwość skorzystania z pieniędzy unijnych poprzez Lidera Plus. Ten projekt, który został zrealizowany, to jest budowa miejsca rekreacyjnego w miejscowości Krępa poprzez budowę altany takiej, na której, pod, pod którą można posiedzieć, miejsce rekreacyjnych typu właśnie ognisko z ławkami, ławki, które są tutaj zamontowane. Projekt obejmował kwotę czterdzieści tysięcy złotych. Wiele w tym wysiłku było mieszkańców. To nie było tylko tak, że prace zostały zlecone firmie zewnętrznej i wykonała. To mieszkańcy bardzo się angażowali, oni pilnowali tego, żeby to było tak, jak sobie zaplanowali. Zresztą tych pomysłów na uatrakcyjnienie spędzenia wolnego czasu w Krępie jest bardzo, bardzo dużo. Stowarzyszenie, jak wspomniałem, które tu powstało, szuka pieniędzy z różnych źródeł, a w tym roku już dwa projekty, na dwa projekty dostali dofinansowanie, oczywiście też przy udziale finansowym gminy na udział własny i pomocy takiej administracyjnej, ale cieszę się właśnie z tej inicjatywy mieszkańców, bo w tej miejscowości jest sporo nowych mieszkańców, oni bardzo zintegrowali się z mieszkańcami Krępy, którzy tu mieszkają od lat i powstają wiele bardzo fajnych pomysłów i projektów.